Tak jak obiecałam dzisiaj o wątróbce, dlaczego warto ją jeść? Otóż słuchajcie, wszystkim kojarzy się wątróbka z żelazem i to jest absolutna prawda, bo ona faktycznie jest bardzo dobrym źródłem tego pierwiastka w diecie. Tego żelaza jest jej w niej bardzo, bardzo dużo i dlatego wątróbka bardzo często polecana jest osobom z anemią, właśnie po to, żeby to żelazo wyrównać. Kobiety w ciąży też mają duże zapotrzebowanie na żelazo, więc też mogą wątróbkę jeść nawet dwa razy w ciągu tygodnia. Wątróbka oczywiście też się sprawdzi u osób, które mają wszelkiego rodzaju anemię, na przykład wywołane chorobami zapalnymi jelit, to przyswajanie jest dużo gorsze, są duże straty ze względu na krwawienia z przewodu pokarmowego. Również przy takich obfitych miesiączkach też jak najbardziej wątróbka przez ten potencjał swój i tą ogromną zawartość żelaza się sprawdzi.
Szacuje się, że tak mniej więcej sto gramów wątróbki zawiera aż osiemnaście miligramów żelaza, gdzie dla dorosłej kobiety właśnie osiemnaście miligramów to jest ta norma dziennego zapotrzebowania. U kobiet w ciąży no, wzrasta do dwudziestu sześciu miligramów, to troszkę więcej, ale generalnie no i zjadając sobie taką wątróbkę raz dziennie mamy jakby zapotrzebowanie na żelazo zapewnione. Również żelazo jest bardzo potrzebne do produkcji hormonów, tak? Chociażby hormonów tarczycy. Jeżeli mamy niedobory, z, niedobory żelaza, czyli anemię z niedoboru żelaza, to wtedy mamy większą tendencję do takiego złego samopoczucia i takich objawów typowo niedoczynnościowych, czyli na przykład zmęczenia, jakiegoś takiego rozkojarzenia, brain fog, tak? Takiego uczucia smutku, depresji, yy, marznięcie oczywiście to też jest taki objaw, więc zobaczcie, te, te objawy niedoczynności, anemii z niedoboru żelaza są bardzo, bardzo do siebie podobne. A same niedobory żelaza będą jeszcze sprzyjać wyższemu T S H, niższemu, yy, niższym stężeniom wolnych hormonów, zaburzonej konwersji, ale też i mogą powodować, że przeciwciała przeciwko tarczycy będą rosły, więc to warto sobie zawsze tam ocenić, jeżeli mam niedoczynność tarczycy, zwłaszcza kiedy jest niby wyrównana w wynikach badań, czyli te wyniki hormonalne są prawidłowo, natomiast my dalej czujemy się źle. Więc warto sobie ocenić wtedy tą gospodarkę żelazową, nie tylko badając samo żelazo, ale oczywiście ferrytynę, można jeszcze T I P C dobadać, transferynę, procent wysycenia transferyną i ocenić dopiero wtedy na tej podstawie, jak ta gospodarka żelazowa wygląda. Oczywiście poza żelazem to wątróbka jest również bogata w witaminy z grupy B, które są niezbędne do produkcji energii. Ponownie tutaj witamy w świecie <laughs> opóźnionego takiego zapłonu, że tak powiem, zmęczenia, tak? No bo te niedobory witamin z grupy B będą troszkę podobnie się objawiać jak niedobory żelaza, no bo my możemy też mieć oczywiście niedoczy-, niedoczynność, anemię z niedoboru chociażby B dziewięć, B dwanaście. Wątróbka oczywiście zawiera bardzo duże ilości witaminy B dziewięć, czyli kwasu foliowego, który jest fundamentalnie ważny w ciąży, tak? Bo on zapobiega wszelkim, e, wszelkim wadom cewy nerwowej u maluszka. E, witamina B dziewięć, czyli ten kwas foliowy, to też poprawia przyswajanie żelaza sam w sobie.
B dziewięć, czyli kwas foliowy, to są te aktywne foliany, które znajdują się w wątróbce, nie ten syntetyczny kwas foliowy, którego nie chcemy i absolutnie kobiety w ciąży nie suplementujcie tego, ani kobiety, które się starają o ciążę, tylko zmetylowane formy. No ten kwas foliowy, który znajduje się właśnie w wątróbce, on wpływa na syntezę D N A, czyli na powstawanie tych wszystkich struktur, y, w czasie życia płodowego naszego maluszka. I co jeszcze ważne w przypadku kwasu foliowego, to on sam w sobie poprawia przyswajanie witaminy B dwanaście, więc zobaczcie, jakie to wszystko jest elegancko sprzężone. Żelazo, B dziewięć, B dwanaście.
Kolejną witaminę, którą zawiera z grupy B, która jest bardzo ważna i jest jej dosyć dużo w tej wątróbce, to jest właśnie B dwanaście, czyli kobalamina. I ona jest w tej takiej formie, która jest bardzo dobrze przyswajana. Witamina B dwanaście, poza tym, że ma takie działanie dodające energii i krwiotwórcze, to ona też będzie świetnie działać na pracę mózgu. I bardzo często jest tak, że u osób, które mają jakiś tam rodzaj demencji, jakiegoś brain fogu, objawy Alzheimera, bardzo często jest tak, że B dwanaście jest niska i wprowadzając suplementację B dwanaście, te objawy zaczynają się zmniejszać i następuje poprawa samopoczucia takiej osoby. Niedobory B dwanaście mogą się objawiać też takimi parestezjami, czyli takim zaburzonym czuciem, jakimś mrowieniem. Bardzo często to się pojawia u osób, które są na dietach wegetariańskich, wegańskich, źle prowadzonych, gdzie nie suplementuje się B dwanaście, bo jak B dwanaście jeszcze można dosyć łatwo um, zbilansować na diecie wegetariańskiej, tak na wegańskiej już nie i jest konieczna suplementacja, nie ma co się oszukiwać. Tu chlorella czy jakaś spirulina nie zrobią tego um, i nie, nie, nie uzupełnią diety w, w B dwanaście, dlatego że ona zawiera, y, akurat glony zawierają takie analogi B dwanaście. To nie jest dokładnie to samo co B dwanaście.
No i niedobory witaminy B dwanaście będą objawiać się jak anemia, bo mamy przecież anemię megaloblastyczną, która jest anemią z niedoborów witaminy B dwanaście lub kwasu foliowego, więc zobaczcie, jakie to jest znowu wszystko ze sobą powiązane, że B dziewięć, B dwanaście i żelazo to jest jednak taka spółka, która przeciwdziała anemii i to wszystko znajdziemy oczywiście w tej wątróbce. I jeszcze bardzo ważną informację mam, zwłaszcza do osób, które przyjmują leki przeciwcukrzycowe, tą popularną metforminę, to słuchajcie, badajcie sobie regularnie tą witaminę B dwanaście, bo metformina powoduje jej niedobory i to jest powszechne, więc warto sobie zawsze oznaczyć tą witaminę B dwanaście w surowicy. Oczywiście idealnie by było ją sobie oznaczać jako kwas metylomalonowy, natomiast to badanie już jest dużo droższe. Jednak samo badanie w surowicy B dwanaście też już coś nam powie na temat tego, jak wygląda status B dwanaście w organizmie.
Kolejną ważną substancją, jaką znajdziemy w wątróbce, jest cholina. Cholina jest z kolei bardzo <laughs> ważna dla pracy mózgu. O cholinie dużo się mówi w kontekście ciąży i zdrowia maluszka, warto ją suplementować. Poza tym cholina jest też ważna dla pracy wątroby. Jeżeli mamy na przykład stłuszczenie niealkoholowe wątroby, to wtedy suplementacja choliną bardzo pomaga odwrócić ten, ten stan i to stłuszczenie, stłuszczenie wątroby cofnąć.
Kolejna kwestia to miedź, która również jest krwiotwórcza, jest bardzo ważna, zwłaszcza dla osób, które suplementują się du- dużymi dawkami cynku, ponieważ cynk jest antagonistą miedzi, więc warto zawsze monitorować sobie chociażby ceruloplazminę we krwi, jeżeli mamy duże dawki cynku. Bardzo wartościowa pod względem odżywczym wątróbka jest z tego powodu chociażby, że zawiera duże ilości witaminy A. I teraz tu może się podnieść takie pytanie, larum, dlaczego ja mówię o witaminie A w kontekście ciąży. Oczywiście kobiety w ciąży mogą jeść wątróbkę nawet dwa razy w ciągu tygodnia, taką porcję stugramową, ze względu na właśnie na witaminę A. Oczywiście witamina A w dużych ilościach, zwłaszcza taka suplementa-, suplementowana, może działać teratogennie na płód i to absolutnie jest niepodważalne, więc z tym uważamy. Natomiast jeżeli jemy wątróbkę dwa razy w tygodniu, to ta ilość witaminy A nie wpłynie negatywnie na płód, więc tego się nie musimy obawiać i sobie odmawiać, zwłaszcza jeżeli ktoś lubi. A witamina A jest fundamentalna, jeżeli chodzi o nasz układ odpornościowy. I to nie tylko o układ odpornościowy, jeżeli chodzi o walkę z patogenami wszelakiej maści, ale również jeżeli chodzi o choroby autoimmunologiczne, dlatego że witamina A działa trochę immunoregulująco. Czyli ona będzie wyciszać układ odpornościowy wtedy, kiedy jest taka potrzeba, że idzie to w kierunku tej autoagresji, tak jak się dzieje to na przykład w chorobie Hashimoto, i pobudzać go w momencie, kiedy jest atak jakichś patogenów, tak? Czyli mamy jakiś atak bakteryjny, wirusowy, no to wtedy ta odporność będzie wzmożona i będziemy lepiej chronieni przed infekcją. Tak więc witamina A działa nie tylko pobudzająco na układ odpornościowy, ale ró-, ale również wyciszająco, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli dochodzi do jakiejś autoagresji. Dlatego dbamy o dobre poziomy witaminy A i tu wątróbka jest w ogóle pod tym względem fantastyczna, więc wcinajmy ją. <laughs> Wcinajmy wątróbkę, bo jak widzicie, to jest, tak jak mówiłam, multiwitamina, taka naturalna, pochodząca prosto z natury, tak, nie kapsułkowana. Ale a propos kapsułkowania, to powiem Wam, że słyszałam też o takiej metodzie i to osoby robią, które faktycznie no, nie są w stanie się zmusić jakoś do, za bardzo do tej wątróbki, a wiedzą, jaki ona ma ogromny potencjał, no to kapsułkują sobie tą, tą wątróbkę. Oczywiście wątróbkę też można kupić jako suplement, tak, już gotową, natomiast no, można, to, można też sobie to zrobić samemu. Można ją sobie mrozić, tak, i po-, podzielić na takie małe porcje, zamrozić, tam sobie później łykać ją też jako, jako właśnie jakiś tam taki naturalny suplement. Więc mam nadzieję, że Was trochę przekonałam do jedzenia jednak tej wątróbki, że nie <laughs> będzie budzić w Was takiej odrazy, że, że jednak nie, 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 nie przełkniecie tego. No, słuchajcie, małymi kroczkami, niewielkiej ilości zawsze warto wprowadzić, bo jak widzicie, ona ma naprawdę ogromny potencjał i nie bez powodu ja ją nazwałam multiwitaminą.